Czekamy przed wejściem do śluzy numer 1. Lekarz będzie się ubierał i przygotowywał do wejścia do kliniki. Przechodzi przez matę dezynfekcyjną nasączoną środkiem silnym dezynfekcyjnym, biobójczym. Pierwsze spryskanie rąk środkiem dezynfekującym dosyć obficie, to się aż za mankiety wlewało. Zmierzenie temperatury 36,4. W stomatologii mogą się zdarzyć pacjenci, którzy z powodu powikłań ropnych mają podwyższoną temperaturę, więc to jest taki, raczej bym powiedział, grube sito badanie temperatury. Natomiast u personelu robimy to, jest to wskazane, myślę. Już widzimy, że lepiej ubrać się pod kombinezon w odpowiedni strój, więc lepiej, żeby była podkoszulka, t-shirt nie z długim rękawem, bokserki. Namiot jest ogrzewany, jest tam dużo cieplej niż na zewnątrz. Szczególnie jak zaczynamy pracę o 7:30, to jest naprawdę zimno. Ubrania lekarza są całkowicie zafoliowane. Obuwie zmienne, skarpety wysoko, żeby nie było wyeksponowanej skóry. Koordynator albo tak zwany przewodnik zaczyna podawać wszystko do ubioru. I teraz mamy pierwsze założenie rękawiczek. Szanujemy skórę dłoni, zaczyna zgięciach skóra zaczęła pękać od takiej ilości płynów dezynfekcyjnych tak stężonych. Więc robimy to z rękawiczkami podwójnie, potrójnie zakładanymi. Zakładamy maseczkę, w tym przypadku FFP3. Można dogiąć ją na nosie. Teraz już wiem, że lepiej dogiąć ją w rękach. Szczelniejsza jest. Niektórzy oklejają sobie jeszcze to miejsce na nosek plastrem. Nie dość, że uszczelnia ten plaster, to nosek potrafi naprawdę mocno dogięty doskwierać na nosie. Zakładamy maseczkę zwykłą trójwarstwową, żeby wydychane powietrze przez wentyl z kolei nie zagrażało pacjentowi. Gogle muszą szczelnie przylegać. Sprawdzamy. To było jeszcze nowe, więc naklejkę odklejałem. Kombinezon. Kombinezon jest nieprzemakalny, ten jednak jest wysoce wygodny. Ma też taki niebieski, powiedziałbym, wywiecznik na plecach, więc nie mamy uczucia sauny w nim. Po lewej stronie jest niebieskie krzesełko, ono jest zmywalne, plastikowe i ono jest również spryskiwane parę razy dziennie, tak naprawdę po każdym pacjencie czy każdym pracowniku. I jeżeli są problemy z ubraniem kombinezonu, to można usiąść i go ubrać.
Zamka nie dopinamy do końca, zakładamy kaptur. Dopiero zapinamy zamek do końca. Musimy teraz zedrzeć taśmę zabezpieczającą i pod spodem jest klej. Zaklejamy. Mamy szczelność. Zamek też jest całkowicie zakryty. Pierwsze ściągnięcie rękawiczek. Ściągamy je aseptycznie, że zewnętrzna część jest wywinięta do wewnątrz. Znowu dezynfekcja. Jest o tyle wygodniej, że koordynator mówi, co mamy robić, więc jak coś by się miało, nie daj Boże, zapomnieć, to koordynator podpowie. Suszymy ręce, bo na mokre to ciężko się rękawiczki zakłada. Stąd też to wszystko trwa. Zakładamy rękawiczki tak, żeby mankiety kombinezonu były pod rękawiczkami. Zakładamy drugie rękawiczki. I te rękawiczki, które są pierwsze założone, to polecam jakąś taśmą od góry dokleić do mankietu kombinezonu, bo potrafią się zsuwać. Natomiast u osób o dłuższych ramionach to w mankiecie możecie zrobić sobie dziurkę, przeciągnąć przez tą dziurkę kciuk i Wam już ten fartuch czy ten kombinezon nie będzie się podwijał do góry. Rękawiczki te drugie dużo lepiej zakłada się, jak te pierwsze są całkowicie mokre, bo jest lepszy poślizg. Ręce cały czas splecione przed sobą, żeby nie korciło dotknąć czegoś. Wszystko dotyka tak naprawdę to koordynator. On otwiera drzwi, lekarz, pacjent, asysta wchodząc do kliniki nie dotyka niczego. Dzisiaj już ubrania personelu nie są wnoszone do kliniki w workach foliowych. Kupiliśmy zamykane elastyczne szafy, które są w każdej ze śluz. Kolejna mata dezynfekcyjna przy wejściu.